To jest dobry, stary Rojst. Serial pełen kryminalnych zagadek, w których mamy odrobinę kina akcji i interesującą intrygę. I w tym wszystkim tkwi fantastyczny sierżant Mika. No i Piotr Fronczewski, który w tej serii zapoznaje się z wielkim garnkiem w restauracyjnej kuchni. Las w Gądkach odkrywa kolejne tajemnice. Tym razem prowadzący prace archeologiczne znajdują zwłoki kobiety, które nie pochodzą z czasów wojny. Do tego dodajmy jeszcze zaginięcie córki redaktora Zarzyckiego, sprawę Romki, która trafiła do szpitala i mamy pełną charakterystykę tego serialu. Rojst to serial, który wciąga niczym bagno i jeżeli w nim zanurzysz jakąkolwiek część ciała, to już trudno się od niego oderwać. I tylko szkoda, że finał jest w języku niemieckim.